Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec i witam was wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku z braterskiej ruletki z Przemkiem Dżemkiem, który jest ze mną.
Całe życie, dzień dobry, cześć.
Całe życie, dzień dobry, cześć. Moi drodzy, dzisiaj mamy przed nami, przed wami i przed nami Laurie. Ja ją w sumie lubię dość, ona jest taka dość charakterystyczna na twarzy, prawda? <laughs>
Jest. Mi też się bardzo podoba, lubię.
Tak. I moi drodzy, oczywiście będziemy sobie losować perki. Ja mam perków osiemnaście, Przemek ma perków dwadzieścia.
dwadzieścia dwa.
Co tak dużo zwariowałeś?
Ja to zawsze tak widzisz.
Powiem ci tak, mam bardzo fajne perki, więc jak nie trafisz w żaden z nich, to yy, skończy się nasza znajomość.
A, a, ja powiem ci, że też mam parę fajnych i jak nie trafisz, to parę fajnych.
Farę pajnych, dobrze, farę pajnych, to może fa farę pa fara pajna. F fara pajna. Mhm.
<laughs> Dobrze, to jeden.
Je o, dobrze.
O Jezu, y, to poczekaj, jak to się liczy? Y, jedenaście.
O Boże, czekaj, pięć, jeden... Mhm, świetnie.
dziewięć.
Jezus, czekaj, raz, pięć, sześć, siedem, osiem, no.
I może tak. Mm, cztery.
Raz, dwa, trzy, czekaj, raz, dwa, trzy. <gasps> Przemek, trafiłeś w dwa z czterech perków.
Czyli powiedz to.
I najpierw ci wylosuję.
Aha, dobrze. Znaczy w sensie chciałem, żebyś powiedział, o, lowciam cię bardzo mocno, ale już.
Da. Ty masz... A lowcią bardzo mocno jest, please. dwadzieścia dwa masz, tak?
Tak.
Um, trzy. Chyba trafiłem coś dobrego.
<laughs>
<laughs> Trzy. E, osiem.
O, o.
Dwadzieścia.
Czekaj, gdzie to jest dwadzieścia, no.
<laughs> Trzy, osiem, dwadzieścia. E, i dwa.
No, jak zwykle. <laughs>
Mhm, jak zwykle. Czekaj, tylko sobie wezmę już jakieś tam dary, coś tam, coś tam dam już też ready przy okazji, bo, bo, bo możemy już mieć.
No ja też dam ready.
I za chwilę ci będę czytał e, oczywiście wszystkie perki. Dobra, mam. Więc, mój drogi, wziąłeś mi adrenalinkę na trójeczce, jako bardzo dobrze, dywersję na jedynce, to jest, to jest z tym kamieniem, dywersja staje się aktywna po czterdziestu pięciu, tak, rzucam kamyczkiem, żeby odwrócić uwagę.
Gratulacje. What? A kamyczkiem będziesz rzucał. Mhm, znajo.
Wziąłeś mi na dwójeczce będziemy żyć wiecznie, czyli twoi przyjaciele zasługują na, naj, na najlepszą ochronę, za każdego razem, za każdym razem, kiedy ratujesz z haka lub przyjmiesz cios, za innego ocalałego zyskujesz kumulatywny bonus dwadzieścia pięć procent do otrzymanych punktów krwi. Tak, i słuchaj, wziąłeś mi samoopatrywanie.
Wiedziałem, wiedziałem, ja tu mam po prostu dara szczęście w szczęściu.
Dary, dary. Także u mnie jest całkiem, całkiem, słuchajcie, a u ciebie?
U mnie jest katastrofen machen, ale żeby nie było to tamto.
Ale nie, po, byłeś, powiedziałeś, że to że fajnie, przecież słyszałem ten wzdęk, wzdęk.
No jeden. No mam ostateczny cios na trójeczce, więc to jest jedyne super, co mi wyszło w życiu.
Aha, no dobra, no.
<laughs> Mam też mroczny zmysł na jedyneczce, mam więź, wie, więź i lida.
Więzi.
Lida. <laughs> Co jak ja mówię dzisiaj?
Leda, to zawiedziałem taki leda.
Tak, więc w sumie mam więzia i lidera. O, lider, o, to jest dobry perk w sumie.
Dobry perk, no jest dobry perk w sumie.
Dobrze.
Więc widzisz, ja nie biorę apteczki, bo mam już samo opatrywanie.
Chociaż leczyłbym się może szybciej. No dobra tam.
Bierz se tego.
O, patrz!
Skrzynku.
<gasps> Przemek znowu bez cięcia.
Jak szybko.
Słuchajcie, to jest aż, nie, aż niemożliwe.
Ścięcia.
Milk Dad. O Boże. <laughs> Czy ty widzisz tak?
Mmm, hello daddy. Milki.
Milky Way. No dobrze, słuchajcie, zobaczymy jak tam pójdzie. Czy będą dwa meczyki, czy będzie jeden długi. Bo to bywa bardzo różnie i podłużnie.
I kwadratowo, i trójkątnie.
Tak, tak, ale powiem wam szczerze, że w sumie dużo osób nie lubi Laurie. W sensie za to, że to wygląda jakoś tak dziwnie, że jest taka pokraczna trochę, a ja w sumie mam do niej taki sentyment, bo jest inna. Po prostu jest inna.
A ja nie wiem jak, nie wiem jak, ale generalnie mi się Laurie podoba, bo lubię Halloween, w sensie horror.
No.
Eee, I jest, ona jest ładna w sumie, mi się z ryjka i w ogóle z tych ciuszków podoba. Jest taka, no...
Nie jest najgorsza, też tak uważam, że jest taka całkiem znośna. W sensie, no jest inna, bo nie jest taka super jakaś top model miss z wybiegu wzięta, prawda?
Tak.
Ale uważam, że właśnie to, co charakterystyczne, też jest fajne. To, co inne jest fajne, więc ona jest akurat fajna.
No widzicie, masło maślane by Maciej, ale wyszło.
Ja cię zaraz by Maciej, to ci zrobię taką słowiankę, że będziesz, yy, no.
Będę, poczekaj. A, szybko, wypadło mi z głowy.
Paro... My Słowianie wiemy, jak nasza na nas działa, lubimy jak poruszasz tym, co mama w genach dała.
<laughs> Właśnie to.
Och, lubię tę piosenkę.
Sru tu tu tu, sru tu tu tu.
Jakoś, jakoś lubię też, lubię, lubię.
Ja też lubię my Słowianki. My Słowianki.
Nie lubimy robić, lubimy się wozić.
Opuściłem chyba tę lekcję muzyki. O, i patrz, nawet tematycznie jej mapa.
<clears throat> To jest jej mapa?
A no nie wiem. No przedszkole chyba.
To ona ma przedszkole domyślnie, tak? A ja nie, ja nie wiem, Przemek, ja nie wiem.
No, no przecież pedofil był na przedszkolu chyba. A, bo ty w Dead by Daylight nie grałeś nigdy.
A to nie był Freddy na przedszkolu?
A, <gasps> a kto kto był w takim razie? Gdzie oni byli?
Mi się wydaje, że Fre...
A tak, dobra, masz rację, bo ta druga, to miasteczko.
że Freddy był chyba...
Mhm. What the fuck.
Yy, aha, ktoś się roz... Mhm, świetnie.
Dlaczego tak brzydko on zrobił?
Zostaliśmy we trójkę, Przemek, na mapie z czterema genami.
I jest zjawa!
Jest zjawa, czyli kto?
Nie, jest nie zjawa. <laughs> Jak on się nazywa? Legion.
A, o, tu, o już Przemek, oczywi... Przemek oczywiście, no przecież Niuniek nie może, słuchajcie, pozostać obojętnym.
Hopa siupu! Idź mi stąd, psikuj się.
Czemu ty zawsze jesteś pierwszy? Możesz mi to wyjaśnić? I to zawsze gramy razem, zawsze.
Bo ja lubię... Ja zawsze jestem pierwszy.
Dżemek. Dżemek.
A! Maciek!
Jezu, i to jeszcze na dole koło mnie. Czy ty się zwariował?
Nie, na górze jestem. Ty jesteś na dole.
Znaczy no, no ja tutaj sobie, tutaj sobie kucam, poczekaj, bo
Ja całe żyćko pierwszy.
jak ona cię weźmie, to ja po ciebie przyjdę.
To on.
On. No to on, ona, co za postać z D B D.
Spoko, idziemy do piwnicy.
A, dobra, to ja tu sobie jestem.
O i... O, widzisz, jak się kręcimy tutaj? Chyba kogoś widzi.
Ale nie kręć się...
Widzi kogoś!
No to jestem ja, no co, zwariowałeś?
To idź chowaj! No i to przecież on mnie steruje mną.
Ja pierdzielę.
Ej, on mnie chyba chce wypuścić. Maciek, ja ucieknę mu.
No to ucieknij mu, ja sobie spada- spadłem stamtąd. <laughs>
I skąd was tyle tu się wzięło? Psikać mi się, psikać.
Ja cię ściągnę.
Gdzie, skąd mnie się ściągać, jak ja żyję?
Aha, faktycznie ty.
<laughs> No ja mu uciekłem.
Co za dziad?
Co za bicza, słuchajcie, ona by mnie powiesiła.
Ale on idzie za tobą.
No jak to? Co ty sobie wymyślasz?
No i poszedł za tobą. No, masz.
No i wziął mnie i walnął.
No.
O, o, a nie mogę tak stękać.
Nie lubimy robić. Ciekawe, czy przyniesie na kak koło mnie tutaj?
Nie.
Gdzie robię gena?
A ty... Nie wiem, idziemy tak tutaj, Maćku. Chowaj się, chowaj, ty się uciekaj. Psik, psik. O, idzie do ciebie. Że ty mnie ściągniesz teraz, to po prostu...
Nie widzi mnie.
Ale bym na ciebie nakrzyczał. O, idzie do mnie z powrotem.
<gasps>
Idź Boże, jak to żeś zrobił?
Co za lampucer.
To za biczka.
Dostał po twarzy ode mnie.
Bardzo ładnie, Maćku.
In your face, baby.
Milkiem Dedim.
Tak. Milk się rozłączył, już jest zamilkowany.
On sobie za szybko po prostu chciał.
Laktator się zepsuł.
Jego laktoza po prostu skisła. <laughs>
Ale czekaj, czy on będzie za mną... Kurde, Przemek, nie wiem, gdzie on jest.
Ja nie wiem, ale możesz przyjść po mnie już. Ja sobie pompeczki ćwiczę na tym haku.
No idę, idę. Dobrze, i raz push up and dwa, push up raz, push up and dwa.
My Słowianie wiemy, jak ubijać masełko.
Chodź. Nasze na nas działa. Ja cię mogę miźnąć, kiźnąć.
A. To chodź, to kiś.
No to, ale to tak blisko haka.
A co tam, ja lubię blisko i szybko.
Ty lubisz tak ryzyk, no risk no fun, nie?
A. No risk, no fun. Nie ma to tamto.
Pięknie.
Tylko jak we mnie nie trafisz, to po prostu wiem, gdzie mieszkasz.
Ja zawsze, nie wiesz, ja zawsze trafiam. <laughs>
A nie wiesz, że nie wiem.
A ja wiem, że nie wiesz. Co?
<laughs> Ej, skąd się... Maciek?
Czy ty tylko... Nie wierzę. Przemek. Przemek, Dżemek.
Nie, nie. Który? Który to? A, ja, ja Dżemek, no tak zapomniałem.
No Dżemek, ale wiesz, że nie mam żadnego gena zrobionego, jesteś trójka i czuję, że to będzie bardzo ciekawy mecz, naprawdę bardzo ciekawy mecz. Robię gena.
Ja się... O, a ta się schowa do lodówki.
On go w ogóle, on go zregresował.
Do lodówki weszła.
<laughs> Zregresował. Też jestem głodny w sumie. <laughs>
Co się śmiejesz ze mnie, farfoclu? Okropny, przepydy.
Sam żeś farfocel.
<laughs> Ale Maciek, on mnie ugryzł.
Kucio jedna ty. No i bardzo dobrze. Ja cię ściągnąłem, a ty się znowu dajesz gryźć, wiesz co? Zdrada na oczach jawnych.
O, widzisz? Puścił mnie.
To ty się nie puszczaj.
Ja się nie puszczam, jestem grzeczny, kulturalny. O.
No, no, brrr.
Jestem za drzewem, chodź do mnie.
Ja robię gena, odczep ty się.
Sam się odczep, potem będziesz krzyczał, że umieram.
Przyjdź do mnie.
Przyjdź do mnie, znajdź mnie.
To chodź do, to chodź do mnie tutaj.
Nie, ja jestem za paprotką.
Aha, no tak.
Sam się zrobię.
Paprotka ważniejsza.
No pewnie. Co ci mam z pokrzywą przyjść?
Paprot Phil.
<laughs>
<laughs> Dancing Queen.
Paprocki Brzozowski.
O mój Boże.
Tam jakiś inny.
Zień.
Zień. <laughs> Dobra, gdzie jest generator jakiś, halo? O, totem.
No ja robię tu, gdzie wisiałeś. Możesz tu... Nie wie, co za... Ty cebulo jedna.
Halo, wykopki już były.
Nie było.
Nie lubimy robić, lubimy się wozić. O, ja tutaj powiem ci, że kończę gena w sumie.
A ja zaczynam kończyć, znaczy kończę zaczynać. What the fuck?
Kończy, zaczynasz.
A wybierz sobie.
<laughs> Wybierz sobie.
O, kto to zrobił?
No ja, no kto to zrobił? Mówię do ciebie, ty, słuchajcie, on mnie w ogóle nie słucha. Ty mnie w ogóle, ty jesteś, wiesz co, Awe, o, ktoś biegnie, jakiś Mengfing.
No bo ja mam... Z...
A on tu z nią biegnie, o Boże.
Mękfing. Fiku miku, Maćka nie słycham, bo...
Ale nie poszedł za mną, więc yy, luz.
Siedzi w słoiku.
Sam jesteś w słoiku.
Nie, ja jestem w piwnicy.
Ty jesteś warszawską cebulą.
A pff, a i ludzie nie wiedzą. Czemu powiedzieć tu głośno. Teraz będą mnie stalkować. Zagrasz, zagraszam. Zapraszam do Gardon Saxon.
To jest tak, powiem tak, e, Mordor na Domaniewskiej. <laughs>
Nie, ja na tym Daszyńskiego.
Nie Domaniewskiej, tam jest główny Mordor. Pewnie jakby... <gasps> Przylazł do mnie. Pewnie jak gdybym mieszkał w Warszawie, to pewnie by tam pracował.
O, gratulacje.
<laughs>
No, nie lubię Mordoru, ale... Ale nie masz.
Ale tam są bardzo fajne znajomości. W sensie ja mam fajne znajomości na Mordorze.
Z Mordoru?
No.
Ja też. Yy, nie znam nikogo. <laughs>
Boże. <laughs> Trzymajcie. Ja znam dużo osób.
O, no nie dziwię się.
O, widzisz?
Znasz mnie, to już wystarczy.
Ech.
Ręce opadają, nogi się rozkraczają.
Wszystko mi opada, wszystko mi... Nie, mi się... Nie. Ja trzymam nogi zwarte.
Rozwarte. O, Maciek chory, ty, to ty?
Lecz mnie tak, a kto jeszcze jest Lori?
A teraz to... Ej, to... A, no tak.
On tu idzie, Przemek, on tu pewnie przyjdzie.
<laughs> No halo, jak ty chory, żeś tu przyszedł do mnie? O, przepraszam.
On tu idzie. Czemu nie zrobiłeś tego, zrobiłeś tego gena tu?
Tak, ja! O, idę, idę do lodówki, nara. Jo, elo.
A on przylazł... Ja pierdoczę, nie wierzę, nie wierzę, że się podłoży... Nie lubimy robić.
Lubimy się wozić.
Ciekawe, gdzie ma hak.
Tutaj jest hak. I tu jest hak.
Żartujesz sobie.
Tam, tam, tam.
No dobra, wiszę. To możesz po mnie przyleźć zaraz.
Dobra, to idę zaraz po ciebie.
On poszedł...
On widzi mnie przecież.
Nie, do kogoś... Kto... Nie, on gdzieś poszedł od... na moje prawo, lewo.
Jaką kupę?
Nie, bo... Tutaj kucasz? Tu już teraz biegniesz do mnie?
Bo ja idę.
No to nie, to on poszedł w zupełnie drugim, przeciwnym kierunku.
Ale to co, mam cię ściągnąć? Uratować cię? Wy, wy coś?
Eee, tak.
Wy coś.
Rescue me, come and rette mich. Na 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 rette mich, rette mich.
Aha.
No, lecz mnie. Heal mich, heal mich, heal mich.
Ich hatte. Ich hatte. <laughs> Hilfe dich.
Przemek.
Słyszę, ale nie widzę.
I nie mam D S a.
Maciek, puszczam cię.
No, puszczaj mnie i...
To robię senar bitches? Poszedł za mną.
Tak?
Jo.
To ja się dokończę leczyć chociaż.
Kończ się, kończ, kończ się zaczynać.
Kończę się zaczynać.
Ja też już nie mam D S a, halo, z jakiej to okazji?
No, a ty już go wykorzystałeś?
No nie właśnie, bo jeszcze nie miałem.
Ale bo już się wyłączył przecież, przecież on tam działa przez jakiś czas.
A, masz rację.
No ha, to jest głupie właśnie, to jest głupie.
Psikaj, bujaj się, ty.
To jest głupie.
O! O, to było ładne. W sensie mój krzyk.
Ale ty nie zrobiłem, <laughs> to był mój krzyk. Ale czemu tego, czy ten gen jest zrobiony? W... No zrobiony jest, ja go się czy, ja się czepiłem jak piany płotu.
Ja go zrobiłem w piwnicy. Dwa piąte, nie widzisz?
A on tutaj chyba z tobą przyjdzie, tak? Czekaj.
Nie, na haku wiszę.
No dobra, ja tu kucam sobie.
<laughs> No shit, Sherlock. O tu.
A ty jeszcze... Dobrze, nie giniesz, masz szczęście.
O, ja mam fy jeszcze.
Teraz słyszymy moją... Co to jest, jak to się nazywa? Jak tak mi z...
Spację.
O, nie, to Steph. O, że klawiaturę w sensie, o.
Dobra. Idę po ciebie. No spację, no a co, spację masz w klawiaturze, czy w klawiaturze spacji? Boże, co?
W myszce.
W, w myszce.
Mam gdzie chcę, mam co chcę.
Chodź.
Bierz mnie. Tykasz mnie tu?
Pytanie jest takie, czy tutaj, no tak pod hakiem, tak, tak, no risk no fun?
Ja to lubię, pamiętaj. Ryzyk, fizyk, easy peasy mam z tego.
Lemon squeezy.
Tam. Jakiegoś gena byśmy choć zrobili, co?
No tutaj jest blisko bardzo, to możemy przyjść. Widzisz go, czy nie?
Jo? Mam render dystans ustawiony na dziesięć.
Dobrze. To...
<laughs>
<laughs> Głupek, chodź.
Kupek?
Kupek, chodź kupku.
Chodź, kupku. O, i teraz ty musiałbyś się dać mu powiesić.
Z lider, z lider... Absolutnie!
Absolutely not.
Z liderem szybciej chyba robimy, tak czy nie?
Nie, właśnie już chyba zregres...
Przemek, on tu biegnie, on tu biegnie.
Och, idź mi stąd, psik. Wiesz,
A, o, nie, nie! Dlaczego we mnie?
we mnie wszedł.
Nie, we mnie wlazł.
Idę za tobą.
No masz.
O, i teraz są dwa.
Masz.
Dwa lori. Maciek wziął mnie. Ja umrę. Przez ciebie. Taki widzisz.
Nie, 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 nie przeze mnie, ja się, ja sobie wypraszam.
A widzisz, jaki ty jesteś kurde kolega zamiast da...
Nie...
O!
Jezu! Ty, ty serio?
<laughs> Skąd ty się tu wziąłeś?
Ja pierdzie, nie wierzę, no przylazł do... Wiesz co, no i masz.
No przyszedł do mnie, a wziął mnie. Wiecie co?
Czy wziął ciebie, czy pobiegł za mną?
Co wziął mnie już? Ja mu kwiczę, leżę, nie mam D S-a. Ej, to powinno być tak, że za drugim razem D S powinien być forever. Jak już, bo przecież nie mam szansy po tej minucie.
Tak, też tak myślę.
E, kasuję grę, do widzenia. <laughs> To by było na tyle.
Ty zawsze kasujesz grę, co tydzień. Słuchajcie, on co tydzień kasuje i co tydzień instaluje.
<laughs> No oczywiście. Widzieli, to ja to dla was robię. Dla Maciusia, dla siebie.
On tu przylezie.
Zaraz zobaczę. O, a...
Dostał paletą wiadaczkę ode mnie i spadam stąd.
Nie no, tak sobie szybko nie zrobisz. Ale wiecie, to, to wszystko spina.
Ale on jest za... Jak on tak za... Jak tak szybko przecież był wiadaczkę paletą? Jak?
Nie wiadaczkę.
Jakim cudem? Nie rozumiem.
O, a ta poszła tu już zrobiony gen, co za farfocel.
A myślisz, że mnie ściągnie?
Tak, bo ona idzie do ciebie. Tylko ona szła przez piwnicę.
No dobra.
O, jest, widzisz, za tobą. Osłania ci tyły.
No dobra, to ja, ja teraz... Ja wobbling uskuteczniam.
No, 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 no. Rób co chcesz, nawet deszcz.
Nawet deszcz. I z włosów wiatr na... Feng Min, chodź.
O, widzę go. A ty go widzisz?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie.
W tym domu na górze. Tu nie ma domu na górze.
Jezus Maria, ja nie chcę umierać. Jestem za młody, ja chcę na skrzypcach grać jeszcze.
No time to die.
Bardzo ładna piosenka.
O.
Ale wolałbym ją w wersji Adele.
Let's I fall.
Let the sky fall.
Ja nie mam takiego, wiecie, voice'a, więc nie będę tutaj dzisiaj robił za Adele.
This is the voice of Poland.
Aczkolwiek też bardzo lubię. Off Maciek!
Czekaj, tak się tutaj skampię.
O, już się skampiłeś.
Jezu, Jezu, nie!
Nie, proszę, nie, ja nie chcę.
Jezus malusieńki.
Jezu, to znowu się stało, zakochałem się.
To znowu się...
Aż mnie coś...
Kim?
Ej, czekaj, może mnie nie podnie... No patrzcie, no podniesie.
No jak to nie? Ty kamieniem miałeś, czemu kamieni nie rzucałeś?
Jezu. A co mi ten kamień?
W ogóle perków nie używasz.
Ten kamień jest w ogóle niepotrzebny.
Walnąłbyś go w oko i by mu poszło uchem.
Woko na Maroko.
Uko, oko, koko, koko.
No i ginę i patrz.
Koko, koko, eurospoko. Czy tam jakieś inne Maroko.
No i lipa.
Roko. Ciecie, recie.
Hej,
<laughs> Ten w ogóle...
na co się będę?
Ta kawa to chyba dzisiaj za mocno weszła.
Dobra była, bardzo, bardzo lubię, tylko skończyło mi się mleczko do kawy, muszę pójść do Lidla. Tylko do Lidla, do Lidla, jak sobota to! Na, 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 na.
Bo tam parking, ram pam pam pam.
Ram, pam, pam, pam. Czekaj, zobaczymy. Co tak dużo punktów dostałem?
Bo były podwójne dwa punkty.
trzydzieści tysięcy?
<laughs> Podwójne dwa punkty były, lol.
Dostałem, dostałem plus kropeleczkę, słuchaj.
O, to masz jedenaście? What the fuck, Maciek, jak to, to zrobiłeś?
Mam jedenaście ma dwóch, ale mi na tej randze już nie zależy. Potem wiesz, jak, jak były te resety takie różne, pamiętasz, pamiętasz?
Chyba tak mogę pamiętać.
Gdzie miałem rage'yka i, i że nie, nie chciało mi się, no, no. Dobrze, moi drodzy, to my będziemy kończyć. Pamiętajcie, że wczoraj był odcinek u Przemka Dżemka. Jeszcze nie wiem, jak poszło, bo będziemy za chwilę dopiero nagrywać.
Był.
<laughs> także, także y, zawsze, nam zawsze w naszym duecie idzie nam rewelacyjnie.
Poszło nam super dobrze, pamiętajcie, poszło nam super dobrze.
Rewelacyjnie, także moi drodzy, lowki, kiski przy...
Revelation.
przytulaski, Boże, lowki, kiski, bezowski, jakie przytulaski, co? Lowki, może to, lowki, lowki, kiski, bezowski, buziaki was bardzo serdecznie, bardzo mocno.
Mogą tulkać jak chcą i niech karmią.
Yy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Był ze mną oczywiście Przemek Dżemek.
Tak, byłem ja, do widzenia pan.
Byłem oczywiście ja, też również i trzymajcie się, cześć, do następnego, tak więc pa!
Maciej Paciej. A.